Profesor Joanna Senyszyn odwiedziła Tarnobrzeg. Charyzmatyczna i doświadczona polityk spotkała się z mieszkańcami, by porozmawiać o obecnej sytuacji w Polsce, promowała także Nową Falę, jej powstającą na bazie ruchu społecznego partię. Czerwone korale i to powitanie.
Witajcie, kochani.
To znak rozpoznawczy Joanny Senyszyn i jej symbol z ostatniej kampanii prezydenckiej. Majowe wybory dały profesor Senyszyn drugie polityczne życie, które ta wykorzystuje na spotkania z Polakami, a szczególnie z młodzieżą. To właśnie wśród najmłodszych wyborców barwna polityczka cieszy się dużą popularnością.
Politycy na ogół kłamią, są nieautentyczni, nie mają życzliwości dla polskiego społeczeństwa, są zadufani, pewni siebie, przekonani, że zjedli wszystkie rozumy. No i naraz, zwłaszcza młodzi ludzie, zobaczyli, że jest Joanna Senyszyn, która jest zupełnie inna. Mamy wspólne poglądy z młodymi ludźmi, mamy też właśnie takie umiłowanie autentyczności, umiłowanie też pewnego sarkazmu. Potrafię podsumować w paru słowach krytycznie to, co się dzieje w Polsce i młodym się to podoba.
Na fali swojej popularności Joanna Senyszyn postanowiła założyć partię polityczną, do której przystąpienia zachęcała podczas spotkania w Tarnobrzegu.
Wybory Nawrockiego pokazały, że Platforma Obywatelska razem z przystawkami nie jest już w stanie obronić Polski przed powrotem PiSu do władzy. I potrzebna jest nowa siła, która zaproponuje zupełnie inną politykę. I to jest właśnie nowa fala profesor Joanny Senyszyn, czyli moja partia, która będzie miała zdecydowanie proeuropejski, nowoczesny program z prawami kobiet, prawami osób L G B T, ale także przede wszystkim, która zatroszczy się o siedemnaście milionów Polaków, którzy w tej chwili żyją na granicy ubóstwa.
Spotkanie było również okazją do rozmów o ekonomii czy sytuacji geopolitycznej w Polsce i na świecie.
To, co się dzieje w tej chwili w Polsce, to jest niezwykle ciekawy czas. No, jest półmetek rządów, także okres rozliczeń, co koalicja piętnastego października zrobiła. No, niestety zrobiła niewiele. Ocenia się, że dwadzieścia pięć procent. Premier tłumaczy, że trzydzieści procent. No to też słaba pociecha.
Podczas spotkania Joanna Senyszyn rozdawała uczestnikom swoje książki wraz z autografem.